Ja wam powiem tak prosto od serduszka, że ja nie lubię oglądać bajek co tydzień. W sensie wolę poczekać, aż się skończy i wyjdzie cała, no nie. Euforia.
Что есть смерть косой, стреляю взором сквозь. Слепота скрывает лица, голод порождает мор.
Obserwowanie typów, którzy się na grupce Wody Mefer, polecam bardzo serdecznie, spinają o to, że o kwa, a to będzie syf, ee, uwal się na piździe kasztanie, ta bajka będzie bajką roku, zobaczycie wszyscy, ja wam to mówię. Także moi drodzy, bardzo proszę, przedstawiam wam teraz Kaname Sudo, chyba tak to się czyta. Kanae jest licealistą, który tam sobie, wiecie, normalnie egzystuje i prócz bycia uroczym, atrakcyjnym młodzieńcem, w sumie nic go za bardzo tam nie wyróżnia na tle reszty, do, do takiego naprawdę powiedziałbym mocnego czasu. Teraz, uwaga, bo będzie szok, będzie niedowierzanie i nie wiem co tam jeszcze może być. Boxdel, aferki, drama się dzieje. Aplikacja Darwin Game wchodzi do niego i mówi mu tak: ej mordo, twoje dni są policzone, idziesz do mnie, ja cię wciągam i musisz walczyć o życie. Serio wam mówię, w sensie to brzmi dziwnie, no nie? Ale była, było tak, że aplikacja do niego wyszła, wciągnęła go do siebie i, i tam wiecie, walka na noże, chłopaki urocze muszą się bić po prostu, żeby przeżyć. Survival zwykły, nie, nie oczekujcie zbyt wiele. Ja za każdym razem to podkreślam i podkreślać, moi kochani, będę. Jestem totalnym fanem edgy bajek trzy na dziesięć. Wszystkich, wszystkich jakie żyją na świecie, których stawką jest życie. Wiecie o co mi chodzi, no nie? Nie ma czasu na wyjaśnienia, <laughs> będziemy się napierdalać. Studio, które te anime robi, nie ma żadnej ciekawej bajki na koncie z tego co widzę i tak patrzę. Przygotowałem się trochę, nie ma za co. A nie, jednak ma jedną, którą oceniłem pięć na dziesięć, ale mi się podobała. To bezapelacyjnie będzie anime dwa tysiące dwudziestego roku, ja wam to mówię. W sensie skończy się pewnie, ja, ja obstawiam tak, to jest moje przewidywanie zakończenia. Siema siemanko, ty zginiesz bez logicznego uzasadnienia, yy, ty zginiesz, bo nie wiem, z mostu spadniesz i tak wszyscy zginą. Yy, protagonista, czyli główny bohater umrze, a na końcu się okaże, że jakaś epidemia panuje, bo trzy tysiące lat wstecz mój stary pijany kurwa wyciągnął Excalibura i wsadził go sobie w dób. Tak się takie bajki kończą, serio, bez sensu.
Bitch doing fucking cocaine, no get faded. Put her all bad bitch up with a ten and slow in the wind suffocated.
No tak się składa, moi drodzy, piękni uroczy, że jest to bajka, w którą mocno wierzę akurat.
You say God, bitch, I say Satan.
Jesteśmy teraz w bajce, w sensie gadamy o bajce, w której ludzie są przez zwierzęta tyrani, jakby ludzkość jest w hierarchii jedzeniowej bardzo nisko. W sumie to prawie na wyginięciu i ogólnie zwierzęta nas jedzą i my jesteśmy jak, jak robaki. Niefajna sytuacja. No i wiecie, no można się domyślić, ogólna tragedia. Ludzkość nie żyje, tak naprawdę dożyliśmy do momentu, w którym jest po prostu ciężko, psycha siada, ludzie już praktycznie nie żyją albo w ogóle nie żyją. I ogólny zamysł tej bajki ma być taki, że samotna dziewczynka z tej takiej rasy, która wiecie, już no ludzie po prostu nie żyją, spotyka golema, y, który jest strażnikiem lasu i cała ich historia ma opowiadać o tym, jak wiecie, że ojciec, córka jest super. Ogólnie powiem wam tak, ja zawsze byłem fanatykiem obserwowania jakby relacji między adoptowanym dzieckiem, w sensie nie no, mówię to specjalnie do odcinka, nigdy nie tak naprawdę nie byłem, ale gdybym miał być, to bym był, bo jakby fascynuje mnie samo zjawisko w psychologii, że wiesz, na przykład masz ojczyma i jesteś jego, twój stary umiera w wypadku samochodowym i masz teraz ojczyma, no nie? I ta relacja, która się wydobędzie między tobą a ojczymem jest jakby taka mega sztuczna z jednej strony, bo nie biologiczna, a z drugiej kompletnie naturalna i zawsze lubiłem obserwować takie rzeczy, w sensie nigdy nie lubiłem, ale od dzisiaj lubię i jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Z tego, co mi chmury dzisiaj powiedziały, to ta bajka naprawdę może być dobra. Zobaczymy, jak to będzie.
Calling and saying the same thing. Shawty, we weren't on the same page.
Która prawdopodobnie będzie w miarę na poziomie, ale ja lubię oglądać syf, to już wam mówiłem kiedyś.
Started my zone way.
Sakaido to jest detektyw, bardzo inteligentny detektyw, no nie, żyje sobie w świecie, ogólnie jest detektywem, detektywuje sobie ludzi, jest spoko. Który tam sobie, wiecie, w policji pracuje, za biurkiem czy coś, tylko czerwonowłosy, z pełną werwą pan, który no coś tam w przeszłości swego przeskrobał. Prawdopodobnie to było bardzo złe, bo jakby musi z psiarskimi współpracować na taki pełen etat. W sensie, wiecie, tam na wzór jego głupotek za młodu teraz musi z panami policjantami ścigać przestępców i do nich szczelać i w ogóle do moich kolegów szczelano. Ja nie wiem, o co w tym chodzi, ale generalnie tam prawa ziemi, fizyki niby mają nie istnieć, jakieś takie pierdolenie Japończyków o systemie, który coś tam, coś tam, coś tam. I wiecie, no Sakaido, czyli ten genialny detektyw, łącząc się z tym systemem, doznaje takiej prawie że amnezji, wiecie, z tym systemem I D, utraty wspomnień i jedyne, co jest w stanie pamiętać, to taką kobietę, która teoretycznie nie żyje, ale tak naprawdę to nie wiadomo, czy ona żyje, bo oni są niezdecydowani, czy ona żyje, czy on ma zwidy, czy nie. Generalnie chodzi o to, że łączy się z tym systemem i potem przestępców zabija i nic nie pamięta. Tak więc, moi drodzy państwo, dostajemy w tym momencie to, co lubimy najbardziej, czyli tajemnica, kryminał, troszeczkę intrygi dla tutaj rozruszenia mózgu i co tam dalej będzie, to będzie. Duże nadzieje mam z tą bajką, w sensie jakby <laughs> chyba jako jedyną z tego zestawienia, jeszcze tam o tym anime. Zapytacie dlaczego, to wam odpowiem, że nie wiem, ale jakoś tak czuję, serio, czasem tak mam, że coś czuję po prostu w kościach i to jest dobre. Naprawdę, ja przewiduję takie rzeczy. Aż sprawdzę sobie, jakie bajki to studio robiło, co robi to anime na malu. Uuu, co to za studio dziwne. Nieważne, nic ciekawego na koncie, jakiś Kapitan Tsubasa <laughs> dwa tysiące osiemnaście, w ogóle sport, kurwa, Kapitan Tsubasa mi się kojarzy z takim typem, co był kiedyś u nas na grupce i był taki ajajajajaj. No po co, po co, po co, po co, po co? Po co to robić i się pocić, kochanie? Przecież to jest bez sensu. Ale są ludzie, którzy mają wczute w chińskie bajki i mówią tak: uuu, szykuje nam się kawał nietuzinkowej produkcji. Nie wiem, nie wiem, serio, nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że będzie fajna bajka. Jak wyjdzie, to skonsumuję, mam taką nadzieję. Obiecuję wam, że to obejrzę kiedyś.
Fuck it, I'm high again. Bitch, I'm locked in. I'm on my own again.
Przenosimy się do rysowanego uniwersum, w którym <laughs> żyją młode kobiety, które jeszcze nie wiedzą do końca, co chcą robić w życiu. Wiecie, no normalna sytuacja, żyjemy w społeczeństwie. No i tak się składa, moi drodzy, że na całe szczęście tutaj bardzo proszę główną bohaterkę tego anime olśniewa. Blask z nieba spada, po prostu potężna wizja, potężny pomysł, a Sakusa, czyli główna bohaterka tego anime, jakby tak w przeciągu dosłownie pięciu sekund dostała takiej wizji, że ona już wie, co chce robić w życiu, aby osiągnąć piedestał swojego rozwoju i ona postanawia stworzyć Anime. Poważnie mówię, dziewczynka postanawia stworzyć anime. No i wiecie, no bardzo urocze marzenie tak naprawdę, nawet bardzo, bardzo urocze. Tworzysz anime, garniesz pitos, zarabiasz na dzieciach, budujesz kult jednostki, wychowujesz je, potem w wieku czterdziestu lat budują ci ołtarzyk i się do ciebie modlą. Zajebiście, mamy to, szefie. Tylko wiecie, no jak ze wszystkim jest taki jeden problem. Główna bohaterka, czy tam ta druga główna, nie ma pojęcia w ogóle, jak zrobić ten pierwszy krok. No ale na całe szczęście los nam sprzyja, drodzy państwo. Główna bohaterka spotyka drugą babkę, która chce być animatorką i wiecie, big brain, łączymy się razem, zróbmy razem anime. I tam jeszcze w międzyczasie dochodzi, bardzo proszę, koleżanka, która miała szóstkę z przedsiębiorczości i one razem sobie, wiecie, anime będą robić. Żeby nie wyjść tutaj na jeszcze głupszego niż tutaj wychodzę w tym momencie, to w ogóle sprawdzę, jakie studio to robi, bo nie sprawdziłem, nie doinformowałem się. Ej, nie, dobra, to może być bardzo zajebiste. No, to anime będzie super. W sensie, gdybym miał w tym momencie wróżyć z kart i bym miał wam powiedzieć, czy to będzie dobre, czy nie, to ja na dziewięćdziesiąt dziewięć procent powiem, że to będzie bajka sezonu, serio wam mówię. W sensie tutaj po wszystkim to wnioskuję. Po kolorze nieba, po tym jak się chmurki dzisiaj ułożyły. Ja z chęcią sobie coś takiego obejrzę. Jakby lubię patrzeć, jak ludzie młodzi osiągają <laughs> sukces, czy jakkolwiek to nie brzmi racjonalnie. Wiecie, o co chodzi, no jak jesteś normalnym gościem, który tam żyje sobie jak człowiek i widzisz, jak ktoś dąży do swoich marzeń mimo wszystko, po prostu z tymi przeciwnościami losu, tak rozumiecie, o co chodzi, no nie? To to może być przyjemne bardzo.